We lie so vacant in the dark.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj odpowiem na pytania z tagu, który stworzyła Vlog Lola, którą pozdrawiam. Nazwa tagu to kobieta pracująca. Zostałam otagowana przez Malibu.pl, którą również serdecznie pozdrawiam. Tag zawiera tylko i wyłącznie 10 pytań i jest, myślę, że fajny, dlatego odpowiem na te pytania. Ok, pierwsze pytanie. Najgorsza praca, jaką wykonywałaś w swoim życiu? I tutaj słuchajcie, według mnie ja nie wykonywałam w swoim życiu jakiejś najgorszej pracy. Dla mnie taką jedną, chyba najgorszą z najgorszych prac byłoby to, jakby ktoś kazałby mi myć okna w wieżowcu. Po pierwsze, ja nienawidzę <laughs> wysokości, boję się, znaczy boję się wysokości, nie lubię myć okien. Także to by była dla mnie taka praca okropna. Ale myślę, że ja bym nie aplikowała do takiej pracy. Pytanie drugie. Twoja pierwsza praca i moją pierwszą pracą było odśnieżanie wokół domu. Pamiętam, że była dosyć mroźna <laughs> zima i opady śniegu były również takie dosyć spore. I zostałam poproszona przez moją mamę, abym odśnieżyła wokół domu i ona mi za to zapłaciła chyba 20 zł. Pamiętam, że efekt był taki, że rozchorowałam się na zapalenie oskrzeli i to po raz pierwszy i ostatni odśnieżałam <laughs> wokół domu. Pytanie trzecie. Wymień wszystkie zawody, jakie wykonywałaś. I tutaj, pomijając tego odśnieżacza, zaczęłam od roznoszenia ulotek, pracowałam w piekarni, to było przez tydzień. Później zaczęłam pracę jako kanapkowy artysta w Subwayu. Pracowałam również w pizzerii, odbierałam telefony i kładłam też składniki na pizzę, czyli robiłam pizzę, tylko nie wyrabiałam ciasta, bo jak dla mnie to było dosyć drastyczne. I teraz już w Polsce pracowałam jako telemarketer w call center, a ostatnio pracowałam w drukarni jako taki pracownik na linii produkcyjnej. No jestem youtuberem, ale nie wiem, czy to taki zawód. <laughs> Pytanie czwarte. Która praca była dla Ciebie największym wyzwaniem? I tutaj największym wyzwaniem była dla mnie praca w call center, bo ja ogólnie tam pracowałam od początku lutego do końca marca, coś takiego przez 2 miesiące. To pamiętam, że ja na początku bałam się telefonować do ludzi. Ja ogólnie byłam takim typem człowieka, że nie lubiłam wykonywać połączeń, a później poszłam pracować do call center, gdzie musiałam sporo tych telefonów wykonać w ciągu dnia. I już pal licho, bo w końcu, cóż, wybierałam ten numer, ale tak sobie myślałam, nie no nie odbierze, nie odbierze, poczta głosowa, proszę, poczta głosowa. Ale czasem ktoś odebrał i trzeba było się przedstawić, że dzień dobry, ja dzwonię z tej i tej firmy. I tak, albo ktoś rzucał słuchawką, albo ktoś mnie zwyzywał kilka razy, albo sobie rozmawialiśmy i były takie miłe osoby, które nawet jak nie chciały nic ode mnie kupić, to i tak tam porozmawiały, nabiły mi ten talk time, czyli nie było aż tak źle, ale te pierwsze 100 telefonów to pamiętam, że poczta głosowa, poczta głosowa, proszę. A później na przykład już się denerwowałam, jak miałam same poczty głosowe. Pytanie piąte. Czy wiedza, którą zdobyłaś na studiach, przydała Ci się później w pracy? Nie, ja jeszcze nie pracowałam tak stricte w zawodzie i wątpię, abym pracowała, ponieważ mnie się to nie podoba. Także tutaj chyba nawet nie będę jakoś mocno szukała pracy po studiach w swoim zawodzie, bo uważam, że to nie ma sensu, abym się męczyła. Ale wiedza, jak rozmawiałam z moimi znajomymi, którzy tak pracują, powiedzmy, że w swoich zawodach, to ta wiedza taka książkowa im się nie przydała w ogóle, ale te umiejętności, które zdobyli na studiach, czyli na przykład obsługa programów, czy to AutoCAD, czy taki tam program graficzny, im się przydała. Pytanie szóste. Co wolisz, pracę na etacie czy prowadzenie własnej firmy? Ja jestem takim typem człowieka, który lubi mieć taką stabilizację i też lubię być pewna, że co miesiąc będę miała określoną sumę pieniędzy na koncie, także dla mnie praca na etacie to jest coś fantastycznego. Bałabym się prowadzić własną firmę, szczególnie w Polsce, ponieważ tutaj na początku trzeba załatwić masę formalności, co już bym chyba odpadła w przedbiegach, bo zwyczajnie bym się pewnie poddała. Później, jak już się założy tę firmę, ja już tam myślę o takiej firmie, żebym miała tam kilkunastu pracowników, to trzeba albo zlecić na przykład kwestie, takie sprawy księgowości specjalistom, bo sama bym raczej tego nie ogarnęła, także prowadzenie ogólnie działalności w Polsce to jest jakaś masakra, bo te opłaty są niesamowicie wysokie, czy to ZUS-y i tak dalej, opłacenie tych składek, a praca na etacie jest taka fajna, bo, znaczy fajna, no dostajesz określone zadania, trzeba je wykonać w określonym czasie, dostaje się za to pieniądze. Mnie to pasuje. Pytanie siódme. Gdybyś mogła zamienić się z kimś na zawody na tydzień, to z kim byś się zamieniła? Ja bym chciała przez tydzień popracować jako chirurg plastyczny, ale nie taki, który robi na przykład nosy babkom w Hollywood albo powiększa im piersi, bo to nie. Ja bym chciała pracować przy takich przypadkach osób, które na przykład straciły część twarzy w wyniku wypadku albo Albo na przykład jak ktoś został dosyć mocno poparzony w pożarze, coś takiego. Chciałabym pomagać ludziom, tak, ich naprawiać, ich ciała, które ucierpiały w wyniku wypadków, takich zdarzeń losowych, a nie dlatego, że ktoś chce naprawić swoje ciało, bo na przykład ma za małe piersi, tak o. Chciałabym pomagać ludziom. Chociaż wiadomo, że czasem jak wstawi się komuś większy piersi, czy naprawi się nos, to też się ludziom pomoże w takim sensie, że poprawi się ich pewność siebie. Pytanie ósme. Czy miałaś kiedyś szefa despotę? Moja menedżerka była dosyć mocno despotyczna, ta w Subwayu. I no była tyranem, nie ma co tutaj ukrywać, chociaż moja koleżanka mi powiedziała, że ona nie jest taka zła, że wcześniejsza była gorsza. Ale to był taki człowiek, który był menadżerem, ale tylko z nazwy, tak naprawdę nie robiła nic. No dokładnie nic. Ja nawet, bo ja zazwyczaj chodziłam na rano i ona też była na rano. I ja na przykład musiałam dzwonić i zamawiać rzeczy, musiałam sprawdzać, co się kończy i zamawiać, dzień dobry, chciałabym to i to. Później pamiętam jedną taką sytuację, że ktoś, klient, zamówił sobie złą kanapkę, że się pomylił i normalnie ten menadżer miałby to gdzieś, ale później okazało się, że to ja tam popełniłam jakiś błąd i ją oczywiście przeprosiłam i stwierdziłam, że zrobię jej nową. Ja nawet nie szłam do tej kobiety, bo wiem, że to ja bym dostała opieprz. <laughs> I stwierdziłam, okej, zrobię ci nową i ją przeprosiłam i taka miła była, nie? Przyznałam się do swojego błędu i ona mówi, okej, to zrobisz mi nową, ja ci zapłacę. Ja mówię, nie, nie, to jest mój błąd i tak dalej. Ona, o, to jesteś bardzo miłym menadżerem. Ja mówię, nie jestem menadżerem. Ona siedzi tam z boku i niech tu nawet nie przychodzi. <laughs> Także wiele właśnie osób w tym Subwayu myślę, że to ja jestem menadżerem. Co oczywiście było niezmiernie miłe, ale cóż. Pytanie dziewiąte. Wolisz zarządzać zespołem ludzi, czy wykonywać czyjeś polecenia? Ja nienawidzę wykonywać czyichś poleceń, szczególnie jak ktoś stoi nade mną i mówi, co ja mam robić. Nie znoszę tego. Ja wolę wydawać polecenia, ale jak je wydaję, to <laughs> je, jak to się mówi, to je uzasadniam w najbardziej taki zaawansowany sposób, w sensie najbardziej coś uzasadniam, że masz zrobić to, najlepiej w taki i w taki sposób, wtedy wiem, że to będzie wykonane dobrze, bo jak tak, to ja wtedy bardzo <laughs> często się upewniam, że na pewno ktoś zrobi to w taki sposób, jaki ja poproszę. Na studiach tak jest na przykład. Ja tak bardzo nie lubię, jak ktoś mnie przede wszystkim pogania i mówi, w jaki sposób ja mam coś robić, ale ja już na przykład lubię to robić. Ale nie pośpieszam nigdy nikogo, bo wiem, że mnie to bardzo <laughs> irytuje.
I pytanie dziesiąte. Kim chciałaś być, gdy byłaś małą dziewczynką? Pamiętam w trzeciej klasie podstawówki, wtedy doszły do mojej klasy nowe osoby i tam poznałam taką jedną dziewczynę Ewę, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam, i ona powiedziała, że chciałaby być lekarzem. I ja tutaj stwierdziłam, że również. I ogólnie moja <laughs> ścieżka zawodowa, taka wymarzona, ona składała się z kilku etapów, to znaczy właśnie ja też stwierdziłam, że chciałabym być tym chirurgiem plastycznym, to było moje marzenie od dziecka, natomiast później to jakby sukcesywnie ta poprzeczka, no nie chcę mówić, że się obniżała, <laughs> ale tak, chciałam być tym lekarzem, później chciałam być stomatologiem, pamiętam, że rodzice się mnie pytali, czy już mają zacząć oszczędzać, żeby mi później otworzyć gabinet. Chciałam być kosmetologiem i w międzyczasie miałam pełno prac, oczywiście chciałam być aktorką, chciałam być baletnicą w ogóle, ale słuchajcie, no z czym do ludzi. Także chciałam przede wszystkim być taką osobą, która pomagała by ludziom, a teraz skończyłam <laughs> jako inżynier. Okej, to by było na tyle w tym filmie. Taguję Smash, taguję Kaki Koko, taguję no, te osoby, które taguję, pojawią się tutaj. <laughs> Tak będzie najprościej. Jeżeli film Wam się spodobał, to oczywiście proszę o kliknięcie łapki do góry. Jeżeli macie ochotę, to możecie w komentarzach odpowiedzieć na ten tag. Bardzo chętnie sobie przeczytam Wasze odpowiedzi. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!